Namiot mokry zwinąłem i śmigamy pod Tallinn, jakieś trzysta czterdzieści kilometrów. Odpalamy małpeczkę i śmigamy, kurde, północ czeka. Serwus, do zobaczyska na trasie. No i znowu pada. Patrzyłem się w dwie butelczyny kwasu chlebowego. Serwus, pioneczka, pioneczka. Ah. Komary znowu tną. Wilgotno jest, znowu padało, zjechałem w boczną drogę, nie wiem gdzie jestem. Widzicie, jakie piękne tam jest niebo, piękne. W tamtą stronę gdzie jadę? Ciemnawo. No i jestem w stu procentach pewny, jadę razem z chmurą. To ja ją gonię, nie ona mnie. <laughs> Kolejny postój. <laughs> O, który raz z kolei to już nie wiem. No cóż, taki urok wakacyjnej pogody, nie? Szło słońce, znaczy rozpogodziło się i czuję to, że jest cieplej. A deszczyk też przydatny, nie? Na przykład szybę mi umyło. <laughs> Dobra, smarujemy i śmigamy dalej. No i dojechałem w to miejsce, co chciałem. Dobra, rozglądniemy się tutaj, tu zostajemy. Małpeczka już czeka, wiernie mnie tu dowiozła, elegancko. Spisuje się zarąbiście. Nogami sobie zamiatałem. Możemy rozbijać namiot. Kurde, powiem wam, że bardzo fajna sprawa. W Polsce tego brakuje, naprawdę w Polsce tego brakuje. Kurde, patrzcie ile dróżek, ile zakrętasów wokół drzew. Mnie się podoba. No już przydziałem swój biwakowy strój. Namiot rozstawiony w tym miejscu, w którym chciałem. To jest fajne powietrze. Powiem wam, że nie jest gorąco, nie jest zimno, nie jest za wilgotno. Jest po prostu w sam raz. To jest wyd miasto. O, i patrzcie w ogóle, jaka czyściutka woda. Jaka czyściutka woda. I panoramka. Powolutku. Na wyspę by się popłynęło. Mam takie marzenie kupić sobie fajny ponton i z małpką tak popłynąć. Dla mnie najważniejsze jest, że nie pada, jest las. Pięknie to pachnie, naprawdę. Szkoda, że nie czujecie tej iglaki. Słońce nad namiotem. A teraz jestem w zarobistym miejscu na Estonii. <laughs>